Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj do wygrania M cztery jeden S, zakłócone kolory. Także standardowo like, komentarz i możecie zostawić subskrypcję, żeby nie przegapić następnych odcineczków. A ja już losuję sztywniaka. Myślę, że wszyscy na to czekali. Kto wygra sztywniaka? Sprawdźmy, sprawdźmy to. E, już zmniejszam kamerkę. Pyk, pyk. osiemdziesiąt trzy komentarze i wygrywa Kubowski dwa jeden jeden pięć. Ej, szczerze nie wiem, czy on już kiedyś nie wygrał. Coś, coś mi się kurde kojarzy, że on chyba już kiedyś wygrał. Może to, może to jego drugi, drugi skin? Zobaczmy. Znaczy zobaczmy, no nie wiem kurde, czy ja mu wysyłałem coś, czy nie wysyłałem. No ale na pewno mu teraz wyślę. Sztywniaczek, pyk, pyk, złóż ofertę. Już potwierdzam oczywiście na Steamie. Szybko, prędko. Pyk. Wysłane, wysłane. Mamy to. No i przechodzę do mojej ulubionej stronki, jaką jest C S G O Skins. Przypominam, darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent bonusu do doładowania przy użyciu kodu MATI. I jeszcze przy minimalnej wpłacie dziesięć złotych macie szansę zgarnąć do doładowania jako bonus któregoś z tych skinów. Łączna wartość to dziewięć tysięcy złotych. No i co dwadzieścia cztery godziny macie darmową skrzyneczkę, także możemy zobaczyć, co tym razem dzisiaj. Sorry, piję. Ostatnio sobie zacząłem wodę z cytryną i z lodem pić w taką pogodę. Myślę, że jest idealna naprawdę. No bo jest troszeczkę gorąco, troszeczkę, nawet bardzo troszeczkę. <clears throat> Okej, mamy jakieś nowe skrzynki, jakiś tygrys. Dziki tygrys. Czy dziki tygrys to szo-, Uuu, kurczę, mol. Szczerze? Szczerze? Raz to otworzę. Szczerze, raz to otworzę. Mm, i to chyba nie był dobry pomysł. Bo już nie mam za dużo kasiuty. Kurde, tu też jakieś zarąbiste. Dobra, to też raz otworzę. No i to chyba też nie był dobry pomysł. Ja pierdzielę. No i jeszcze to. No może chociaż tutaj? Nie. Nie, nic. Nic a nic. dwieście osiemdziesiąt złotych zostało. Tygrys okradł mnie ze wszystkich pieniędzy, kurde. Dziki tygrys. Dziki, kurde, tygrys mnie okradł ze wszystkiego. Mm. Dobra, no to co, jakieś batelki sobie zrobimy. A jeszcze przecież muszę mieć, żeby na streamie otwierać, kurde. To nie możemy za bardzo szaleć. Nie możemy za bardzo szaleć. Dobra, sam coś wykombinuję.
Sam coś wykombinuję. Sports and Field? No <laughs> nie mogę nawet. Dobra, jakiś lovely case. Yy, może dajmy szansę jeszcze raz tutaj. Pyk, pyk. Dobra. Myślę, że taka battle będzie git. Na trzy osoby, aby się wzbogacić jeszcze bardziej o jedną osobę. Ale muza, kurde. No, copyright. Oczywiście. P C Tor dziewięć tysięcy. A, bo to jest underdog, no tak. Cholipka. No ale jesteśmy blisko oboje. Oj, chyba teraz już nie. Zaraz się okaże, że P C Tor nas kurde oskubie. No i chyba na to wychodzi. Ten Glock trzydzieści złotych? Wygląda jak gówno. Dobra, P C to rozkubał, oskubał mnie. A, może jednak nie? Zobaczmy. Kurde mol. Kurde mol. Dzisiaj jest cienizna, dzisiaj jest cienizna. Autentycznie cienizna. Dobra, może takie coś się uda? Na pięć procent? No niestety. Dzisiaj jest, widzowie, jakaś cienizna. Już nawet nie wiem, jak się odkuć. Yy... Dobra, to może po prostu, wiecie, zrobię standardowe lowcase'iki i po prostu sobie pogadam, tak. Mm, na cztery osoby underdog. Wiecie co, myślę, myślę co dzisiaj zjeść. Wczoraj jadłem bardzo dobry ramen i promocja była w ogóle kozacka, bo z dostawą zapłaciłem trzydzieści sześć złotych, a normalnie na miejscu kosztuje z pięć dych. Jak ktoś jadł ramen, to wie. I kurde, naprawdę to był bardzo dobry ramen. Ja nawet nie wiem, czy sobie jeszcze raz go nie zamówię, bo naprawdę fajna oferta. Wiecie, jak się zje taki ramen, to już kurde na cały dzień jest się najedzonym praktycznie, bo jednak to jest posiłek... Mm, jest to posiłek taki kurde pełnowartościowy i mięsko tam jest i wszystko, i zupa. Jak ktoś mówi, że a ramen przecież to zupa, no to chyba nigdy dobrego ramenu nie jadł, taka jest prawda. Pamiętam, mieszkałem w Łomży, to kurde żadnego ramenu nie było dobrego. Pamiętam, pierwszy w życiu jadłem w Gdańsku. Chyba to było przed walką Japczana, ale okazało się, że to w ogóle był jeden z lepszych y, ramenowni w Polsce. To było na ulicy, pamiętam, Obrońców Wybrzeża. To było naprzeciwko takiego najdłuższego bloku. Najdłuższy blok to był chyba w Europie? Chyba nawet w Europie. No taki bardzo długi blok.
I tam niedaleko mieliśmy hotel i obok właśnie była ta ramenownia. Ale też było bardzo dobre. Pamiętam wtedy zjadłem to spicy miso, spicy miso. I wczoraj też tutaj właśnie spicy miso zamówiłem. I kurde, był tak dobry. Nie no, aż, aż chyba jeszcze raz sobie go zamówię <laughs> dzisiaj, naprawdę. Był kurde przepyszny. Za taką kasę? Za taką kasę taki dobry ramen? Grzech kurde nie wziąć. Grzech kurde nie wziąć. No i jak tutaj idzie w ogóle batelka? No wygrywam, wygrywam. No mam nadzieję, że nie dropnę czegoś yy, porypanego. No póki co jest okej. Póki co jest elegancko. Raczej to, raczej mam to w garści, tak? Raczej mam to w garści. No. No i elegancko. siedemdziesiąt złotych z dwudziestu pięciu. I widzicie, tak, tak to się robi właśnie. Tak to się robi. Będziemy jeszcze chwileczkę sobie tutaj pootwierać. Może jeszcze raz tutaj tą wściekłą skrzynię. No, jakby dało taki Legion Anubisa. Tygrysz mnie okradł z pieniędzy, kurde. Pieprzony tygrysz. Dobra, to co widzowie? Yy, to by było na tyle. Przypominam, że dzisiaj do wygrania M cztery jeden S zakłócone kolory, także wystarczy zostawić komentarz, wystarczy zostawić lajka i przypominam, że z moim kodem, jeżeli jeszcze nie graliście na stronie, darmowe dwa złote dziesięć groszy na start i dziesięć procent bonusu do doładowania, do każdego doładowania i przy wpłacie przynajmniej dziesięć złotych z moim kodem macie szansę otrzymać yy, któryś z tych noży albo tego kałaszka do doładowania po prostu. Ja się z wami żegnam, widzimy się może jutro, zobaczymy, może to będzie następny odcinek jutro, także śpieszcie się z komentarzami i narazka. Psiu.